Złośliwe małpy kradną banany małpki bananówki i ukrywają się w pniu zwalonego drzewa. Bananówka jest coraz bardziej głodna. Musimy więc pomóc jej odzyskać banany.
Złośliwe małpy wyjadają banany małpki bananówki. Musisz je odganiać, uderzając w ich głowy rybą. Bananówka jest okropnie głodna. Pamiętaj o tym. Płosz małpy, gdy tylko wystawią głowy z dziur.